Siema, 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 to już od dłuższego czasu pierwszy odcinek Top Grand Car. Kochani, dzisiaj będę oczerniał pewne samochody, będę źle mówił o samochodach, odcinek będzie ekstra, wow. Okej, zaczynamy, baby. <laughs> Okej, to zaczniemy od pierwszego samochodu, który wybrałem, aby go oczernić. A jest nim, tym samochodem jest Skoda Octavia Kombi 1.0 TSI. Dlaczego ten samochód chcę oczernić? Samochód wygląda... Kurde, no, gdyby tak troszeczkę jeszcze na nim popracować, to wygląda bardzo podobnie, może nie bardzo, ale podobny jest do Volkswagena. Czyli co, Skoda w ogóle stworzyła samochód podobny do Volkswagena, aby ludzie, aby fani Volkswagena przerzucali też się na Skodę, bo Skoda produkuje samochód, który jest trochę podobny do jakiegoś modelu z Volkswagena. Ludzie, to jest naprawdę dla mnie trochę chore. Jeżeli produkować nowe samochody, to produkować jedyne w swoim rodzaju, a nie kopie innych modeli samochodów, prawda? Wnętrze ma średnie. No podoba mi się to wnętrze trochę, ale jest średnie. Naprawdę jest średnie. Nie jest jakieś tam bardzo niesamowite, jak nie wiem, Mars w kosmosie, tylko takie średnie. Trzy cylindry, czy poradzą? Uważam, że no, poradzą sobie. Dlaczego by miały nie poradzić sobie? Okej, kolejny samochód to Citroen C4. Dla mnie ten samochód jest takim samochodem, no, ja bym nie wybrał, ja wolę Volkswageny. Albo jakieś sportowe. Ze sportowych Lamborghini, Lamborghini Fila, kurde, na przykład Gallardo. A jeżeli z takich normalnych samochodów, to coś z Volkswagena. Tutaj właśnie jest Citroen C4, ten czerwony.
Za bardzo nie będziecie widzieć, ale dla mnie ten samochód, jeżeli miałbym taki wybór, aby go kupić, nie kupiłbym. Nie kupiłbym tego samochodu. <laughs> Czy opłaca się kupować samochody za 1000 zł? Raczej się nie opłaca. Ja wolałbym sobie zarobić, albo jeżeli miałbym, to bym wolał dołożyć sobie tak, aby mieć ze 7000, 5000 i kupić za takie ceny już. No albo powiedzmy jeszcze te 3000 zł to jest ok, co nie? Jeszcze może być. No w ogóle na przykład Mazda MX 52. 52? Tak. Jakoś może to źle przeczytałem, ale nieważne. Ta Mazda. Kurczę, no dach da się, wiecie. Ona może być chyba z dachem albo bez dachu. Tak, z dachem. Materiałowy dach składa się ręcznie. I to nawet bez wysiadania czy szarpaniny. Dopracowany mechanizm. Ręcznie. No, no kurde! I kierownica pyj, wypadek. Polecam samochody, jeżeli takie istnieją, że po prostu jedziecie sobie, klikacie przycisk i dach automatycznie wam się rozsuwa, tak? Pyk, żeby nie było tego dachu, albo zamyka się, czyli z dachem jedziecie, tak? Więc no, ja proponuję, jeżeli jest taka możliwość, z automatycznym włącznikiem, aby dach się odsunął, wysunął, albo zakrył, tak? Więc no dla mnie to ręczne to jest takie trochę... Ale też jest możliwość, jeżeli to komuś nie przeszkadza, stanąć na parkingu, dach, pyk i ruszyć, tak? W ogóle nawet nie wiem, czy te, jeżeli są te automatyczne dachy, przyciskacie i dach się sam zamyka. Nie wiem w ogóle, czy nawet wtedy trzeba stanąć, bo chyba raczej podczas jazdy nie można. Nie wiem, nie znam się. Jeżeli wy wiecie coś na ten temat, to będziecie wiedzieć. No to odpowiedzcie sobie sami. Dziękuję wam za obejrzenie pierwszego odcinka sezonu drugiego. Dziękuję wam bardzo, kochani. Zapraszam do drugiego odcinka. Drugi odcinek będzie Na kolejny dzień. Dzisiaj jest środa, więc jutro jest czwartek, więc kolejny odcinek w czwartek, czyli jutro. Dzięki za obejrzenie, no i widzimy się w kolejnym odcinku Top Grand Car. Pa, pa!